Wielki chłop drze się. Anita z ŚOPW zaniepokoiła fanów. Anita Szydłowska, znana z programu Ślub od pierwszego wejrzenia, zaniepokoiła swoich obserwatorów najnowszym Instastory. Uczestniczka matrymonialnego show nie ukrywa, że cała sytuacja kosztowała ją sporo nerwów. Anita Szydłowska zwróciła się do fanów na Instagramie i przyznała, że jej poranek nie należał do najprzyjemniejszych. Żona Adriana przekazała, że w drodze do dentysty doszło do wypadku, w którym uczestniczyła, jednak nie to było najgorsze. Anita z ŚOPW zaniepokoiła fanów. Anita Szydłowska dała się poznać dzięki matrymonialnemu show TVN-u Ślub od pierwszego wejrzenia. Program polega na tym, że dwoje nieznajomych spotyka się po raz pierwszy przed urzędnikiem stanu cywilnego i decyduje się wstąpić w związek małżeński. Anita w programie została dobrana w parę z Adrianem i zdecydowała się kontynuować tę znajomość. Dobór ją w parę z Adrianem był niekwestionowanym strzałem w dziesiątkę i od 6 lat zakochani kontynuują tę relację, a oprócz tego doczekali się dwójki dzieci, Jerzyka i Blanki. Anita po udziale w miłosnym show chętnie pokazuje, co u nich słychać po programie, tym razem na jej Instastory zamiast rodzinnego kadru pojawiła się niepokojąca informacja. Anita ze ślubu wyznała na swoim Instagramie, że w drodze do dentysty miała wypadek. Żona Adriana wyznała, że na szczęście nic jej się nie stało, jednak nie obeszło się bez awantury. W dalszej części wpisu uczestniczka 3. Edycji miłosnego show podkreśliła, że nic się nie stało i udało jej się dojechać na umówioną wizytę, jednak cała sytuacja była dla niej stresująca.